Twoje życie może zmienić się w jednej chwili. Tu i teraz masz moc, by zmienić wszystko. Wszystko zaczyna się od tego, jak mówisz do siebie. Przez następne 3 dni rzucam ci wyzwanie, abyś mówił do siebie w sposób, który rozpali twój potencjał i przeprogramuje twój mózg na sukces. Każdego ranka, gdy się obudzisz, spójrz w lustro i powiedz: jestem zdolny do niesamowitych rzeczy. Mój umysł jest niezwykle potężny. Dziś postanawiam stworzyć życie, jakiego pragnę. Powtarzaj to przez cały dzień, podczas jazdy samochodem, w pracy, podczas ćwiczeń. Niech te słowa przenikną do twojej podświadomości. Poczuj je w swoich kościach. Widzisz, twoje myśli kształtują twoją rzeczywistość. Słowa, które do siebie mówisz, są ważniejsze niż myślisz. Nie są to tylko puste słowa, ale dobra i ciała. Jeśli mówisz sobie, że nie możesz czegoś zrobić, zgadnij co? Twój mózg w to wierzy i zaczyna szukać dowodów na poparcie tego przekonania. Ale kiedy mówisz sobie, że możesz coś osiągnąć, twój mózg zaczyna działać. Pomyśl o tym, jak często się dołujesz, jak często skupiasz się na swoich błędach, słabościach, niedociągnięciach. Czas odwrócić tę tendencję. Czas stać się swoim największym fanem, swoją własną cheerleaderką. Przez następne 3 dni przyłapuj się za każdym razem, gdy pojawi się negatywna myśl. Natychmiast ją przerwij i zastąp ją pozytywną afirmacją. Zamiast mówić „nie jestem wystarczająco dobry”, powiedz „ciągle się rozwijam i staję się lepszy”. Zamiast mówić „nigdy mi się nie uda”, powiedz „mam wszystko, czego potrzebuję, aby odnieść sukces”. Nie chodzi o okłamywanie siebie lub ignorowanie rzeczywistości. Chodzi o trenowanie mózgu, aby skupiał się na możliwościach zamiast na ograniczeniach. Chodzi o nastawienie się na rozwój i sukces. Twój mózg jest jak superkomputer, a twoja mowa to program, który na nim uruchamiasz. Zmień program, zmień swoje życie. To takie proste i takie potężne. Wiem, co niektórzy z was sobie teraz myślą. To brzmi zbyt dobrze, by mogło być prawdziwe. Jak to możliwe, że zmiana moich słów robi tak dużą różnicę? Mogę ci powiedzieć, że nauka to potwierdza. Badania wykazały, że pozytywna rozmowa z samym sobą może zmniejszyć niepokój, poprawić wydajność, a nawet wzmocnić układ odpornościowy. Kiedy mówisz do siebie życzliwie i zachęcająco, aktywujesz korę przedczołową, część mózgu odpowiedzialną za podejmowanie decyzji i zachowanie zorientowane na cel. Dosłownie rozświetlasz obszary mózgu związane z motywacją i osiągnięciami. Z drugiej strony negatywne mówienie o sobie wyzwala ciało migdałowate, centrum strachu w mózgu.
Wprowadza cię to w stan stresu i przetrwania oraz odcina twoją zdolność do kreatywnego myślenia i podejmowania pozytywnych działań. Chcę, abyś przez następne 3 dni stał się bardzo świadomy swojego wewnętrznego dialogu. Zwróć uwagę na ton, jakiego używasz, gdy mówisz do siebie. Czy mówiłbyś tak do przyjaciela? Jeśli nie, to czas to zmienić. Rozpocznij dzień od ustalenia jasnej intencji. Powiedz na głos: dzisiaj postanawiam mówić do siebie z miłością i szacunkiem. Jestem wart wielkich rzeczy. Zapisz to i umieść w miejscu, w którym będziesz ją często widzieć. Używaj zwrotów takich jak mogę to zrobić, mogę przejść przez wszystko, mam wiarę w swoje umiejętności, jestem cierpliwy, jestem godny sukcesu i szczęścia. Poradzę sobie ze wszystkim, co stanie na mojej drodze. Mów te rzeczy, nawet jeśli jeszcze w nie nie wierzysz. Pamiętaj, że przeprogramowujesz swój mózg. Tworzysz nowe ścieżki neuronowe. Na początku może się to wydawać dziwne, ale trzymaj się tego. Im częściej będziesz powtarzać te pozytywne frazy, tym bardziej staną się one naturalne. A oto klucz. Poczuj słowa, gdy je wypowiadasz. Nie wypowiadaj ich bezmyślnie. Naprawdę pozwól im w siebie wniknąć. Wyobraź sobie, jak rozświetlają każdą komórkę twojego ciała. Wizualizuj siebie ucieleśniającego te pozytywne cechy. Kiedy stajesz przed wyzwaniem, powiedz sobie, to jest dla mnie okazja do rozwoju. Zamiast myśleć, to jest zbyt trudne, powiedz sobie, uczę się i doskonale każdego dnia. Zamiast mówić, nie jestem jeszcze gotowy, powiedz, jestem w trakcie przygotowań i robię postępy. Twoje słowa mają moc. Mogą cię podbudować lub zdemotywować. Zdecyduj się wykorzystać je jako siłę dobra w swoim życiu. Zdecyduj się być swoim największym zwolennikiem. Twierdzę, że nie zawsze jest to łatwe. Wszyscy mamy dni, w których wkrada się negatywność, ale właśnie dlatego nazywa się to ćwiczeniem. Wymaga zaangażowania, wymaga powtarzania, ale obiecuję, że warto. Pomyśl o ludziach, których najbardziej podziwiasz. O ludziach sukcesu, innowatorach, pionierach. Czy myślisz, że dotarli tam, gdzie są, nieustannie się obijając? Absolutnie nie. Wierzyli w siebie, nawet gdy nikt inny tego nie robił. Wmówili sobie sukces. Ta moc jest również w tobie. Musisz ją tylko wykorzystać, a to zaczyna się od tego, jak mówisz do siebie. Przez następne 3 dni chcę, abyś nieustannie mówił do siebie pozytywnie. Zalej swój umysł zachętą. Zagłuszaj swoje wątpliwości afirmacjami swojej wartości i potencjału. Po przebudzeniu powiedz sobie, dzisiejszy dzień jest pełen możliwości. Jestem podekscytowany tym, co mogę osiągnąć.
Kiedy spojrzysz w lustro, powiedz: jestem silny, jestem zdolny, jestem zdolny do wielkich rzeczy. Kiedy stajesz w obliczu trudnych zadań, powiedz sobie: mam umiejętności i zasoby, aby temu sprostać. Jestem pewny swoich umiejętności. Kiedy popełnisz błąd, powiedz: to okazja do nauki. Każdego dnia staję się silniejszy. Przed pójściem spać powiedz sobie: jestem z siebie dumny za wysiłek, który dziś włożyłem. Jutro będzie jeszcze lepiej. Rób to konsekwentnie przez 3 dni i obserwuj, co się dzieje. Zauważysz zmianę w swojej energii, pewności siebie i spojrzeniu na życie. Możesz podejmować większe ryzyko i wykorzystywać okazje, których wcześniej unikałeś. Możesz zauważyć, że twoje relacje poprawiają się wraz ze wzrostem pewności siebie. Możesz nawet zauważyć zmiany w swoim zdrowiu fizycznym, gdy zmniejszysz stres spowodowany negatywnym myśleniem o sobie. Pamiętaj, że twój umysł nie potrafi odróżnić rzeczywistości od wyobrażeń. Jeśli stale karmisz go pozytywnymi wiadomościami, zacznie je akceptować jako prawdę. A kiedy wierzysz, że coś jest możliwe, zaczynasz podejmować działania, aby to urzeczywistnić. Nie chodzi o ignorowanie problemów lub udawanie, że wszystko jest idealne. Chodzi o podchodzenie do wyzwań z nastawieniem na rozwój. Chodzi o wiarę w swoją zdolność do uczenia się, adaptacji i pokonywania trudności. Chcę, abyś przez te 3 dni był swoim najlepszym przyjacielem. Mów do siebie z taką samą życzliwością i zachętą, z jaką mówiłbyś do kogoś, kogo kochasz. Świętuj swoje sukcesy, bez względu na to, jak małe mogą być. Wybaczaj sobie błędy. Zachęcaj siebie do kontynuowania, gdy sprawy stają się trudne. Mów rzeczy takie jak: jestem z ciebie dumny, że próbujesz. Każdego dnia robisz postępy. Pokonałeś już wyzwania i możesz zrobić to ponownie. Twoje wysiłki się opłacają. Jesteś silniejszy niż myślisz. Powtarzaj te frazy, aż staną się twoim domyślnym sposobem myślenia, aż głos w twojej głowie stanie się źródłem siły i motywacji, a nie wątpliwości i krytyki. Niektórzy z was mogą teraz myśleć, ale co z realizmem? Co z przyznawaniem się do błędów? W tym rzecz. Ważne jest, aby rozpoznać obszary wymagające poprawy, ale istnieje duża różnica między stwierdzeniem muszę popracować nad tą umiejętnością, A jestem w tym okropny i nigdy nie będę lepszy. Jedno otwiera drzwi do rozwoju, drugie je zamyka. Ostrożnie dobieraj słowa. Patrz na rzeczy w kategoriach potencjału i postępu, a nie permanentnych porażek. Chcę, abyś przez te 3 dni był zafascynowany swoim własnym potencjałem. Zaczynaj każdy dzień od zadania sobie pytania, jakie niesamowite rzeczy mogą się dziś wydarzyć, jeśli w siebie uwierzę. Przez cały dzień zwracaj uwagę na to, co robisz dobrze. Dostrzegaj swoje wysiłki, postępy i mocne strony. Zbyt często skupiamy się na naszych błędach. Pod koniec każdego dnia poświęć kilka minut na refleksję. Zadaj sobie pytanie, co zrobiłem dzisiaj dobrze? Jak się rozwinąłem? Z czego jestem dumny? Zapisz to, niech to naprawdę zapadnie w pamięć. W tym ćwiczeniu nie chodzi tylko o dobre samopoczucie, choć z pewnością jest to korzyść. Chodzi o przeprogramowanie mózgu na sukces. Chodzi o stworzenie sposobu myślenia, który szuka możliwości, a nie przeszkód. Kiedy konsekwentnie mówisz do siebie życzliwie i zachęcająco, trenujesz swój mózg, aby szukał pozytywów. Tworzysz filtr, który szuka dowodów na twoje umiejętności, a nie na ograniczenia. Nie oznacza to udawania, że wszystko jest idealne. Oznacza to podchodzenie do wyzwań z pewnością siebie, a nie strachem. Oznacza to wiarę w swoją zdolność do uczenia się i rozwoju, bez względu na to, co życie ma dla ciebie w zanadrzu. Chcę, abyś przez te 3 dni całkowicie skupił się na swoim potencjale. Zacznij marzyć o czymś więcej. Zacznij wierzyć, że śniej rzeczy, bo jesteś. Chcę, abyś za każdym razem, gdy spojrzysz w lustro, widział kogoś, kto zasługuje na miłość, szacunek i sukces. Chcę, abyś zobaczył siebie jako osobę zdolną do osiągnięcia wielkich rzeczy. To wszystko zaczyna się od tego, jak mówisz do siebie. Zacznij już dziś. Kogoś z nieograniczonym potencjałem, ponieważ taka jest prawda. Nie definiują cię błędy z przeszłości ani obecne problemy. Definiuje cię twoja gotowość do rozwoju, uczenia się i podążania naprzód, nawet gdy sytuacja staje się trudna. Przez te 3 dni chcę, abyś mówił do siebie jak ktoś, kto w pełni w ciebie wierzy. Jak ktoś, kto widzi twój pełny potencjał i jest podekscytowany, widząc, jak go osiągasz. Mów do siebie.
Jestem zdolny do niesamowitych rzeczy. Jestem godny sukcesu i szczęścia. Jestem pewny swojej zdolności do opanowania rzeczy. Ciągle się rozwijam i staję się lepszy. Mam wszystko, czego potrzebuję. Trzymaj się tych zdań, aż staną się twoją prawdą, aż zagłuszą głosy, które cię powstrzymywały. Pamiętaj, że twój mózg wierzy w to, co mu mówisz. Jeśli powtarzasz sobie, że nie jesteś wystarczająco dobry, zgadnij co? Twój mózg znajdzie dowody na poparcie tego przekonania. Jeśli jednak powiesz sobie, że jesteś zdolny i wartościowy, będzie szukał na to dowodów. To jak strojenie radia. W tej chwili możesz być nastawiony na stację zwątpienia w siebie i ograniczeń. Chcę, abyś zmienił kanał w ciągu najbliższych 3 dni. Nastaw się na częstotliwość pewności siebie i możliwości. Za każdym razem, gdy pojawi się negatywna myśl, uznaj ją za to, czym jest. Tylko myślą, a nie faktem. Następnie podejmij świadomą decyzję. Zamiast nie mogę tego zrobić, powiedz rozwiążę to krok po kroku. Zamiast nie jestem wystarczająco mądry, no powiedz uczę się i rozwijam każdego dnia. Zamiast nigdy mi się nie uda, powiedz robię postępy w kierunku moich celów. Rób to konsekwentnie przez 3 dni. Obserwuj zmiany w swojej energii i swoich możliwościach. Wiem, że niektórzy z was mogą myśleć, ale co jeśli mi się nie uda? Co jeśli spróbuję i nic się nie zmieni? Rzecz w tym, że porażka nie jest przeciwieństwem sukcesu, jest jego częścią. Każde niepowodzenie jest okazją do nauki i stania się silniejszym. Chcę więc, abyś przez te 3 dni traktował porażkę nie jako dowód na swoją niekompetencję, ale jako dowód na to, że stawiasz sobie wyzwania, że wychodzisz poza swoją strefę komfortu, że jesteś wystarczająco odważny, aby spróbować. Powiedz sobie, każda próba uczy mnie czegoś wartościowego. Jestem wdzięczny za możliwość nauki i rozwoju. Pamiętaj, że ludzie, którzy odnieśli sukces, nie są wolni od porażek. To, co ich wyróżnia, to ich postawa. Postrzegają porażki jako informację zwrotną, a nie ostateczny osąd ich wartości lub umiejętności. Chcę, abyś przyjął taką samą postawę w ciągu tych 3 dni. Mów do siebie jak ktoś, kto wie, że niepowodzenia są tylko przygotowaniem do powrotu. Jak ktoś, kto rozumie, że każde nie przybliża cię o krok do tak.
Powtarzaj sobie: uczę się z każdego doświadczenia. Niepowodzenia są tylko okazjami w przebraniu. Jestem odporny. Zawsze znajduję drogę naprzód. Mój potencjał jest nieograniczony. Każdego dnia staję się silniejszy i mądrzejszy. Powtarzaj te frazy, aż staną się twoim domyślnym sposobem myślenia. Aż zastąpią zwątpienie w siebie i negatywne wypowiedzi, które cię powstrzymywały. Teraz ważne jest, aby zrozumieć następujące kwestie. Nie chodzi o pozytywne myślenie w próżni. Chodzi o pozytywne myślenie, po którym następuje pozytywne działanie. Twoje słowa kształtują twoje przekonania, a twoje przekonania kształtują twoje działania. Kiedy zaczniesz naprawdę wierzyć w siebie, odkryjesz, że podejmujesz działania, do których wcześniej nie wierzyłeś, że jesteś zdolny. Będziesz starać się bardziej, będziesz wytrwały w obliczu przeszkód, dostrzeżesz możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko problemy. W ciągu tych 3 dni chcę, abyś połączył swoje pozytywne myślenie z odważnym działaniem. Wyznacz sobie cel, który trochę cię przeraża, następnie przygotuj się do niego za pomocą pozytywnej rozmowy z samym sobą. Mów na przykład: każdego dnia podejmuję kroki w kierunku moich marzeń. Mam odwagę dążyć do tego, czego chcę. Jestem zaangażowany w swój rozwój i sukces. Przyjmuję wyzwania jako okazję do sprawdzenia siebie. Tworzę życie, którego pragnę poprzez moje myśli i działania. Pamiętaj, że twoje słowa są potężne, ale są najpotężniejsze, gdy są poparte działaniem. Mów więc do siebie pozytywnie, a następnie działaj tak, jakby te słowa były prawdą. Kiedy mówisz sobie, że jesteś pewny siebie, stań prosto i nawiąż kontakt wzrokowy. Kiedy mówisz sobie, że jesteś produktywny, zajmij się zadaniem, które odkładasz. Kiedy mówisz sobie, że jesteś godny sukcesu, podejmij ryzyko, którego do tej pory się obawiałeś. Chcę, abyś przez te 3 dni stał się bardzo świadomy związku między swoimi myślami, słowami i działaniami. Zwróć uwagę na to, jak zmiana jednego aspektu wpływa na pozostałe. Wykorzystaj tę świadomość, aby stworzyć potężną spiralę w swoim życiu. Rozpocznij każdy dzień od ustalenia jasnej intencji. Powiedz na głos: dzisiaj wybieram myśli i słowa, które mnie wzmacniają. Podejmę działania, które przybliżą mnie do moich celów. Sprawdzaj siebie przez cały dzień. Czy twoje myśli są zgodne z twoimi celami? Czy twoje słowa wspierają twój rozwój? Czy twoje działania odzwierciedlają osobę, którą chcesz się stać?
Jeśli zauważysz, że popadasz w negatywne myślenie o sobie lub poniżające zachowania, nie obwiniaj się. Po prostu przyjmij to do wiadomości, a następnie podejmij świadomą decyzję o powrocie do pozytywnego nastawienia. Powiedz sobie: jestem człowiekiem i postanawiam ponownie skupić się na pozytywach. Wybieram myśli i działania, które służą mojemu najwyższemu dobru. Pamiętaj, że jest to ćwiczenie. Zmiana wieloletnich nawyków myślowych wymaga czasu i konsekwencji, ale obiecuję ci, że jeśli zaangażujesz się w to przez zaledwie 3 dni, zauważysz różnicę. Zauważysz, że stajesz się bardziej wyprostowany, mówisz pewniej i podejmujesz większe ryzyko. Przekonasz się, że lepiej radzisz sobie z wyzwaniami i jesteś bardziej wytrwały w dążeniu do swoich celów. Co najważniejsze, zaczniesz widzieć siebie w nowym świetle. Dostrzeżesz swoją siłę, odporność i nieograniczony potencjał. Chcę, abyś w ciągu tych 3 dni stał się swoim największym fanem. Chcę, abyś mówił do siebie z takim samym entuzjazmem i przekonaniem, z jakim mówiłbyś do kogoś, kogo głęboko podziwiasz. Mów na przykład: jestem zdumiony swoją siłą i odpornością. Jestem z siebie dumny, że podniosłem się i spróbowałem. Jestem podekscytowany tym, co mogę osiągnąć. Wierzę w swoją zdolność do tworzenia życia, jakiego pragnę. Jestem wdzięczny za możliwość wzrostu i rozwoju. Powtarzaj te frazy, aż staną się twoją prawdą, aż obawy, które powstrzymywały cię zbyt długo, znikną. Pamiętaj, że nie jesteś swoimi myślami. Jesteś myślicielem swoich myśli. Masz moc wyboru tego, na czym się skupiasz, w co wierzysz i jak do siebie mówisz. W ciągu tych 3 dni wybierz siłę, wybierz pewność siebie, wybierz postrzeganie siebie jako niesamowitej, zdolnej i wartościowej osoby, którą naprawdę jesteś. Zacznij już teraz. Weź głęboki oddech i powiedz sobie: jestem godny, jestem zdolny, jestem wystarczający i dopiero zaczynam. Poczuj te słowa w swoim ciele. Niech zapadną w twoje kości, niech staną się twoją nową rzeczywistością. Uczyń z tego swoją misję na najbliższe 3 dni. Zalej swój umysł pozytywnymi, wzmacniającymi myślami. Mów do siebie życzliwie i zachęcająco. Podejmij odważne działania, które będą zgodne z twoją najwyższą wizją siebie. Rób to konsekwentnie i obserwuj, jak twoje życie zaczyna się zmieniać. Obserwuj, jak rośnie twoja pewność siebie, jak zmienia się twoja energia, jak nowe możliwości pojawiają się znikąd. Pamiętaj, że zmiana nie następuje z dnia na dzień, ale z każdą myślą, słowem i działaniem.
Zaczyna się właśnie teraz, od tego, jak mówisz do siebie. Masz w sobie niewykorzystany potencjał, masz marzenia, które czekają na realizację, masz siłę, której nawet nie zacząłeś wykorzystywać. A wszystko zaczyna się od wiary w siebie. Przez następne 3 dni podaruj sobie dar niezachwianej wiary w siebie. Mów do siebie jak ktoś, kto bez wątpienia wie, że jesteś zdolny do niesamowitych rzeczy, bo jesteś. Twoje życie może zmienić się w jednej chwili, a ta chwila jest teraz, właśnie tutaj, właśnie teraz. Masz moc, by zmienić wszystko. Wszystko zaczyna się od tego, jak mówisz do siebie. Zacznij więc teraz. Weź głęboki oddech, spójrz sobie w oczy i powiedz: jestem niezwykle potężny, jestem zdolny do niesamowitych rzeczy i jestem gotów to sobie udowodnić. Twoja podróż zaczyna się teraz. Twoja transformacja zaczyna się w tym momencie. Przyjmij ją, uczyń ją swoją własną i obserwuj, jak twoje życie zmienia się w sposób, który nigdy nie wydawał ci się możliwy. Pamiętaj, że jesteś autorem swojej własnej historii. Masz moc napisania dowolnego zakończenia. Chcę, abyś w pełni wykorzystał tę moc. Przez następne 3 dni mów do siebie tak, jakbyś pisał najbardziej inspirującą historię, jaką kiedykolwiek opowiedziano. Każdego ranka, gdy się obudzisz, powiedz: dziś jest nowy rozdział w mojej niesamowitej historii. Nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jakie niesamowite rzeczy się wydarzą. Bądź pozytywnie i entuzjastycznie nastawiony do swoich doświadczeń w ciągu dnia. Zamiast mówić, muszę iść do pracy, powiedz, mogę dziś wnieść swoje umiejętności i rozwijać się zawodowo. Zamiast mówić, to jest trudne, powiedz, to jest dla mnie okazja, aby stać się silniejszym i bardziej zdolnym. Twoje słowa tworzą twój świat, kształtują twoje postrzeganie, wpływają na twoje emocje i ostatecznie determinują twoje działania. Świadomie wybierając wzmacniające słowa, dosłownie programujesz się na sukces. W ciągu tych 3 dni chcę, abyś całkowicie skupił się na mocy swoich słów. Zwracaj uwagę na każdą myśl, każdą wypowiedź. Złap się za słowo, gdy wpadniesz w negatywny sposób mówienia o sobie i natychmiast zastąp go czymś pozytywnym. Mów na przykład, nieustannie ewoluuję w lepszą wersję siebie.
Każde wyzwanie, przed którym stoję, czyni mnie silniejszym i mądrzejszym. Jestem wdzięczny za możliwość na... Powiedz sobie, mam odwagę realizować swoje marzenia. Podejmuję odważne działania, aby osiągnąć swoje cele. Akceptuję nowe wyzwania i możliwości. Jestem zaangażowany w swój rozwój i sukces. Tworzę życie, którego pragnę poprzez moje myśli i działania. Pamiętaj, że chociaż twoje słowa są potężne, są one najpotężniejsze, gdy są poparte działaniem. Mów więc do siebie pozytywnie, a następnie działaj tak, jakby te słowa były już prawdziwe. Porozmawiajmy teraz o radzeniu sobie z niepowodzeniami, ponieważ one nadejdą. Możesz ponownie popaść w negatywne myślenie o sobie. Możesz stanąć przed wyzwaniem, które zachwieje twoją pewnością siebie. Nic nie szkodzi. To część procesu. Ważne jest to, jak reagujesz na te niepowodzenia. Nie postrzegaj ich jako porażek, ale jako cenną informację zwrotną, okazję do wzmocnienia swoich mentalnych mięśni. Jeśli zauważysz, że mówisz do siebie negatywnie, nie obwiniaj się. Po prostu przyjmij to do wiadomości, a następnie podejmij świadomą decyzję o powrocie do pozytywnego nastawienia. Powiedz sobie, jestem człowiekiem i uczę się. Postanawiam ponownie skupić się na pozytywach. Jest to dla mnie okazja do trenowania mojej odporności. Jestem z siebie dumny, że rozpoznałem negatywną myśl i ją zmieniłem. Każda chwila jest nową okazją do wybrania wzmacniających myśli. Pamiętaj, że postęp nie polega na perfekcji. Chodzi o konsekwentne podążanie we właściwym kierunku. Chodzi o podnoszenie się za każdym razem, gdy upadasz. Chodzi o to, by wciąż na nowo w siebie wierzyć, nawet gdy jest to trudne. Przez te 3 dni postanów być dla siebie największym wsparciem. Traktuj siebie z taką samą życzliwością i zachętą, jaką dałbyś komuś, kogo bardzo kochasz. Świętuj swoje sukcesy bez względu na to, jak małe mogą być. Wybaczaj sobie błędy. Zachęcaj siebie do kontynuowania, gdy sprawy stają się trudne. Mów rzeczy takie jak: jestem z ciebie dumny, że próbujesz. Każdego dnia robisz postępy, pokonałeś już wyzwania, możesz to zrobić ponownie. Twoje wysiłki się opłacają, jesteś silniejszy niż myślisz. Powtarzaj te frazy, aż staną się twoją prawdą, aż zagłuszą głosy, które powstrzymywały cię zbyt długo.
Zbliżając się do końca tego trzydniowego wyzwania, chcę, abyś zastanowił się, w jaki sposób możesz włączyć tę praktykę do swojego codziennego życia. Jak sprawić, by pozytywna mowa o sobie stała się regularną częścią twojego mentalnego zestawu narzędzi. Rozważ stworzenie codziennego rytuału. Być może zaczynasz każdy poranek od afirmacji przed lustrem. Może kończysz każdy dzień, zapisując 3 rzeczy, z których jesteś dumny. Ustal, co działa w twoim przypadku i trzymaj się tego. Powiedz sobie, jestem zdeterminowany, aby mówić do siebie życzliwie i zachęcająco. Wybieram myśli, które mnie wzmacniają i działania, które są zgodne z moimi celami. Z niecierpliwością czekam na kontynuację tej podróży samopoznania i rozwoju. Wierzę w moją zdolność do wprowadzania trwałych, pozytywnych zmian w moim życiu. Jestem wdzięczny za możliwość zmiany mojego sposobu myślenia i życia. Pamiętaj, że to trzydniowe wyzwanie to dopiero początek. To impuls do nowego sposobu bycia. Prawdziwa zmiana nastąpi, gdy podejmiesz długoterminowe zobowiązanie do tej praktyki. Dlatego chcę, abyś na koniec złożył sobie obietnicę. Obiecaj sobie, że nadal będziesz mówić do siebie życzliwie i zachęcająco. Obiecaj sobie, że nadal będziesz rzucać wyzwanie negatywnym myślom. Obiecaj sobie, że będziesz nadal dążyć do wzrostu i rozwoju. Powiedz sobie, zobowiązuję się być dla siebie największym wsparciem. Postanawiam widzieć w sobie i swoich umiejętnościach to, co najlepsze. Z niecierpliwością czekam na dalszy wzrost i rozwój. Wierzę w swoją moc dokonywania pozytywnych zmian w moim życiu. Jestem gotów w pełni wykorzystać swój potencjał. Masz w sobie niesamowitą moc. Masz marzenia, które czekają na realizację. Masz siłę, której nawet nie zacząłeś wykorzystywać. A wszystko zaczyna się od tego, jak do siebie mówisz. Zacznij więc teraz. Weź głęboki oddech, spójrz sobie w oczy i powiedz: jestem niezwykle potężny. Jestem zdolny do niesamowitych rzeczy i dopiero zaczynam. Twoja transformacja zaczyna się teraz. Przyjmij ją, uczyń ją swoją własną i obserwuj, jak twoje życie rozwija się w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Pamiętaj, że jesteś autorem swojej własnej historii. Masz moc napisania dowolnego zakończenia. Upewnij się, że masz świetne zakończenie.